Siema, z tej strony Paw3r, a z okazji 100 subskrypcji, ze 100 subskrypcji przygotowałem dla was, znaczy poprosiłem, znalazłem pomocnika i poprosiłem, żeby zrobił Discord dla was, więc link w opisie, na pewno Discord to jest pierwsza sprawa. Będzie Discord, będziecie mogli tam gadać z kolegami, z koleżankami, z każdym tak naprawdę. Będziecie mogli grać na Minecrafta. Ja też chyba będę planował Unturned nagrać, ale to nie po to jest ten odcinek. Teraz co kolejne? Na TABMC jestem, widzicie, na TABMC. I na TABMC jeszcze mam dla was do rozdania stack rzucaków, sponsora, 44 rzucaki, 64 premium case'y, 4 zwipy i 10 kluczy legendarnych. I teraz tak, jeszcze wam dorzucę do tego testurpaka, tego co teraz tutaj mam. I to co? No to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki specjal, no i nara.